Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek nie będzie miał jakiegoś określonego tematu. Nie będę go poświęcał tylko dla kur, tylko dla królików, tylko dla jakiejś jednej sprawy. Lecz chciałbym Wam trochę opowiedzieć, trochę z Wami porozmawiać, przedstawić Wam kilka rzeczy, które ostatnio się wydarzyły. Również Wam tutaj pokazuję tę śliwkę po lewej. Smutno mi trochę z tego powodu, ponieważ w tym roku nie miała żadnego kwiatka, a w zeszłym roku kilka śliweczek na niej było, były dość dobre. No, liczyłem na to, że w tym roku też będą, ale się nie udało. Jak widzicie, również trawka na wybiegu się powoli pojawia. Na początku widzieliście filmu yy, ciemniejsze chmury na niebie oraz krople deszczu się pojawiają tutaj. No i właśnie tak się zastanawiam, chyba tej trawy dzisiaj nie będę podlewał. Pewnie mi ten deszczyk ułatwi zadanie. Jak nie teraz, no to może za parę godzin w nocy się pojawi. Więc nie będę musiał jej dzisiaj podlewać. Jak wiecie, dziś jest trzydziestego kwietnia, ostatni dzień miesiąca. Tak się akurat złożyło, że przez ostatni miesiąc, cały kwiecień, udawało mi się codziennie dla Was wstawiać odcinki. Oczywiście z jedną małą wpadką, ponieważ tam drugiego kwietnia chyba odcineczek się nie pojawił, ponieważ miałem problemy, wiecie, po przerwie ze wstawianiem filmów, ale za to trzeciego kwietnia pojawiły się dwa filmy, także ilość filmów z ilością dni w miesiącu się zgadza. Ten powinien być trzydziestym filmem w tym miesiącu, tak jak i kwiecień ma trzydzieści dni. Więc nie zapowiadałem żadnej codziennej serii, nic takiego, żeby na kanale się moim pojawiło. A jak widzicie, postarałem się dla Was, aby filmy pojawiały się codziennie przez miesiąc. Ja Wam bardzo serdecznie chciałbym podziękować za wyczekiwanie, ponieważ jak wiecie, w marcu nie pojawił się żaden film, a dużo osób w kwietniu wróciło do systematycznego oglądania moich filmików. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Również dziękuję Wam za wspieranie mnie oraz za to, że po prostu komentujecie te filmy. Piszecie tam komentarze na różne tematy. Ja Wam bardzo za to dziękuję. Jak widzieliście, może się teraz powtórzę, ale filmy się pojawiały codziennie. Ja tego Wam nie zapowiadałem w żaden sposób, a postarałem się, aby filmy były.
Wy to doceniliście, dziękuję wam bardzo serdecznie. Biorąc pod uwagę innych twórców, którzy na przykład zapowiadają, a pojawi się kilka odcinków z rzędu i to koniec. A widzicie, ja dla was się postarałem, nie zapowiadałem nic i wstawiłem trzydzieści odcinków z rzędu prawie przez cały miesiąc. Tutaj jak widzimy tylko jednego królika, bo dwa weszły na paśnik, sobie zajadają sianko. Przez ten miesiąc sporo się działo w hodowlach, w hodowli królików, jak i w hodowli kur. Myślę, że więcej działo się w hodowli królików. Czasami były chwile radosne, czasami smutne. No ale takie jest właśnie życie, więc nigdy nie jest kolorowe ani cukierkowe takie, jakbyśmy chcieli. Ale staramy się, aby wszystko było jak najlepiej. Oczywiście wam również tego życzę, abyście się nie poddawali, tylko dążyli do celu. Pamiętajcie, musicie sobie jakiś obrać w życiu, żeby wasze życie miało sens. I starajcie się go osiągnąć w jak najlepszym stopniu. Tutaj, jak widzimy, jest ta samiczka, która miała ostatni wykot w kwietniu. Nie chcę zapeszać, oczywiście odpukać. Nadal ma siedem sztuk. Liczę na nią, chciałbym, aby mi odchowała. Tam pisaliście, że bardzo piękne są te żółte. Fajnie byłoby je zobaczyć za dwa tygodnie, jak już by sobie radośnie kicały po klatce. Ja bym był bardzo z tego powodu zadowolony, no i po prostu byłbym dumny. Jak wiecie, w marcu dużo samic zmarnowało swoje wykoty. Ja dałem im kolejne szanse, dopuszczając je na ten miesiąc. W tym miesiącu widzieliście, jak te wykoty wyglądały. Jedne odchowane, jedne nie. Połowa miotu padła, później druga połowa i nic już z tego nie wyszło. No ale próbujemy żyć dalej. Pisaliście, żeby zmienić stado, żeby zmienić samca, zmienić samicę. Ja się z wami wszystkimi zgadzałem w komentarzach, ponieważ już nad tym myślałem. Lecz wiecie, jak jest. Jest w porządku, to się przeznacza pieniądze na inne cele, ponieważ króliki tam żyją, rozmnażają się, wszystko jest dobrze. A teraz jak już zauważyłem i wy również, że jest problem, samice już nie odchowują młodych, więc trzeba będzie coś z tym stadem zrobić. Ty co się domagasz? Trzy mioty miałaś i nic. Więc, więc no, siedź sobie na razie w tej komorze do czasu. Także na razie nie będę spoilerował co i jak, lecz teraz wam chciałbym powiedzieć, że mam w planach, lecz dopiero około sierpnia, lipca w tych rejonach zakupić jakieś nowe sztuki do hodowli. Nie wiadomo, może rasowe, może nie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Te króliki, które mam, sprzedać, mm, ubić, przeznaczyć na pasztet. Zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądać, żeby wprowadzić świeżość do tej hodowli, ponieważ jak wiecie, już króliki hoduję ponad prawie sześć lat, coś takiego.
No i od tamtego czasu tylko głównie był samiec nowy do hodowli sprowadzany, a samice były te, które się mi wychowały. A pasowałoby wymienić również całe statko, więc i tak będę postępował. Mogę wam również powiedzieć, spójrzcie, poidełek nadal nie umyłem. Jeśli ktoś to zauważył, no to pozdrawiam go bardzo serdecznie. Dziękuję za y, takie skupienie uwagi podczas oglądania moich filmów. Chyba wspominałem o tym już ze dwa, trzy razy w filmach, ale jeszcze tego nie zrobiłem. Na pewno będą umyte. Nie obiecywałem niczego, więc myślę, że nie macie mi nic do zarzucenia. Jeszcze nie prezentują się tak źle, ale po prostu mi się nie podoba ten kurz tutaj na pokrywce i muszę to wszystko po prostu umyć. Więc myślę, że z hodowli królików to by było na tyle tych informacji, które chciałbym wam przekazać, dotyczących minionego jeszcze nie, ponieważ gdy to oglądacie, nadal jest jeszcze kwiecień, ale dotyczące tego miesiąca. Oczywiście osoby, które oglądały wszystkie odcinki przez cały miesiąc, wiedzą, że czasami były filmiki lepsze, czasami gorsze. No oczywiście wiecie, że starałem się nagrywać z dnia na dzień, więc nie zawsze wychodziło to wszystko tak, jakbym ja to chciał, tak jakbyście wy to chcieli, ale nie było aż tak źle. Ludzie oglądali te filmy, co świadczą o tym wyświetlenia. Oczywiście, tak jak mówię, nie wszystkie produkcje wyszły tak, jakbym chciał i myślę, że czasami jest to zauważalne, ale przy wszystkich się staram, aby wychodziły jak najlepiej. Widzieliście również na początku miesiąca, że pojawił się kurniczek, który był budowany w marcu. Właśnie również głównie z tego powodu była ta przerwa, ponieważ chciałem poświęcić czas na jego zbudowanie. Miałbym tu jeszcze w międzyczasie nagrywać, to mógłbym pewnie jeszcze przemyśleć jakieś fragmenty i moglibyście się dopytywać. A ja w marcu zbudowałem ten kurniczek. Film się pojawił w kwietniu. Bardzo miło go przyjęliście. Również dopytujecie, jakie kurki się tam pojawią. A ja wam mówię, że nie powiem, ponieważ chciałbym zrobić dla was niespodziankę. I nowe kurki się pojawią, to wtedy będziecie mieli nagrany film i dopiero wtedy się dowiecie. Niektórym powiedziałem na live'ie, ale było na tym live'ie dosłownie na palcach jednej ręki można po- było policzyć yy, oglądających, więc tylko ta grupka osób wie. No i jeszcze oczywiście trawka nie urosła na wybiegu przed kurnikiem, więc na to trochę też czekam. I dopiero jak trawka ładnie się ukorzeni, urośnie, wszystko będzie tak jak być powinno, to zakupię kurki. Może to być w połowie maja, może to być początkiem czerwca. Zobaczymy, jak w tym temacie wszystko wyjdzie. Ja liczę, że będzie to jak najszybciej, wy również byście tego chcieli. No ale życie pisze różne scenariusze i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Także teraz znowu trochę się rozgadałem. Myślę, że informacje dotyczące hodowli królików z tego miesiąca to by było na tyle. Oczywiście możecie wpisać w komentarzach, jeśli jeszcze jakiegoś tematu nie poruszyłem, to będę wam tam odpisywał lub może poruszę ten temat w kolejnym odcinku. Ale uważajcie, jeszcze nie kończymy tego filmu. Przejdziemy teraz do hodowli kur. Tam również przekażę wam kilka informacji i później jeszcze na koniec coś ciekawego wam powiem. I jak widzicie, dziś kurki mi zniosły dziesięć jajeczek. Biorąc pod uwagę to, że z piętnastu kur mam trzy kwoki, to te dziesięć sztuk jajek jest bardzo dobrym wynikiem. Ja jestem z was bardzo dumny, bardzo zadowolony. Również tutaj, jak wiecie, siedzą dwie kolejne kwoki. Ta siedzi już tydzień. Ta została nasadzona na jajka wczoraj, także siedzi jeden dzień. Ma ona pod sobą również trzynaście jajek. Są to głównie jajka kurniosek, ale tam się jeszcze trafiły dwa od kurek rasowych. Także może się coś ciekawego z tych jajek wykluje. Te jajka właśnie jeszcze trzeba tej kurce sprawdzić, ponieważ tam pisaliście w komentarzach, żeby sprawdzać, aby kurka po prostu nie siedziała do końca na pustych jajkach, tylko żeby skupiła się na tych, w których są kurczaczki. No i właśnie trzeba będzie to zrobić. Ja już tam delikatnie patrzyłem, jak to wygląda. No ale zobaczycie to również w kolejnym filmie. Teraz jeszcze przejdziemy do kwoki z kurczakami, abyście tam zobaczyli, jak to wszystko wygląda. I później jeszcze wam coś powiem. Jak widzicie, kwoka tutaj sobie siedzi w kartonie. Pod nią są skryte kurczaczki. Jest ich dziesięć sztuk. Tyle, ile było na poprzednim filmie z lęgów, tyle nadal jest. Kurkę tutaj przeniosłem, nie odrzuciła młodych. Pisaliście bardzo dużo komentarzy na ten temat. Dziękuję wam bardzo wszystkim za słowa krytyki w moją stronę, które również mnie e, oczywiście w tym temacie wzmocniły, abym już więcej takiego błędu nie popełniał. Przy kolejnych lęgach oczywiście tak nie zrobię, nie będę zabierał kurczaczków w kwoce, które będą się lęgły. Niech się wylęgną do końca i później wtedy będziemy myśleć, co będziemy robić dalej. Ta kwoka na szczęście kurczaków nie odrzuciła. Oczywiście jeszcze chciałbym pozdrowić tutaj kanał Pierzasta Ekipa Krzycha, który nagrał film na ten temat. Również go oglądałem i dowiedziałem się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Także pozdrawiam tego użytkownika. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy pisali komentarze pod tym ostatnim filmem na moim kanale na ten temat. Jak powinienem postępować, czego powinienem nie robić, a już zrobiłem.
No jak wiecie, były to moje pierwsze lęgi w życiu, więc nie wiedziałem, jak w takiej sytuacji postąpić. Dobrze tam pisaliście, że powinienem nic nie robić, kwoka by sobie poradziła ze wszystkim sama. No i tak powinienem po prostu zrobić. Lecz oczywiście, tak jak tam, mam nadzieję, że yy, twórca kanału Pierzasta Ekipa Krzycha ma na imię Krzychu. Jak tam Krzych mówił, nie powinno się jej przeszkadzać, bo to jest dla niej duży stres. Teraz ona sobie siedzi z kurczaczkami. Ja tutaj widziałem, jak ona tutaj dziubie z tego mm, podstawka jedzenie. To również kurkom pokazuje, jak to się powinno robić, kurczaczkom, i one dziubią razem z nią. Również jak pije ona wodę z tego podstawka, to kurczaczki też delikatnie z tego podstawka piją. Nie muszę im zanurzać dzióbków, one wiedzą, co już mają robić. Matka im po prostu wszystko pokazała. No i liczymy na to, że się odchowają wszystkie. Jak na ten moment jeszcze siedzą w tym kartonie, lecz ja już przygotowuję dla nich nowe miejsce. Oczywiście, tak jak mówiłem, obok kurnika w tym pomieszczeniu będą sobie siedzieć, lecz jeszcze przygotowuję coś takiego, aby kurka mogła po prostu na zielonej trawce z nimi chodzić, ale żeby były zabezpieczone przed y, ptakami drapieżnymi, żeby nie wyłapały tych kurczaków, ponieważ pies jest u nas zamknięty w kojcu, także on nie powinien nic zrobić kurce, która by chodziła po podwórku z kurczaczkami, ale chodzi tutaj o ptaki drapieżne, bo nie zawsze mogę być w pobliżu, żeby mm, patrzeć na nią po prostu, ponieważ muszę być czasami w domu na lekcjach zdalnych, na nauczaniu i muszę się na tym skupić. A jakbym ją opuścił na przykład z rana, żeby sobie tak pochodziła parę godzin, to nie zawsze bym mógł na nią patrzeć, więc przygotowuję coś takiego, aby one były w tym miejscu bezpieczne. Myślę, że zobaczycie to w kolejnym odcinku, może w, w przyszłym tygodniu dopiero, ponieważ zacząłem dopiero to tworzyć. Jeszcze farba mi się skończyła, muszę kupić jutro farbę i dokończyć malowanie. Ale na pewno zobaczycie, co tam dla was tworzę. Znaczy się dla kurki, co ja mówię. Dla was y, nagram filmik o tym. Także jak widzieliście, ten miesiąc był bardzo owocny, jak i wykoty, również zmarnowane. Lęgi również były. Mamy trzy kwoki, jedna z kurczaczkami, dwie wysiadują jajka. Oczywiście w hodowli dokonałem kilku zmian. Jedną z głównych jest ta zasiana trawa i oczywiście próba powiększenia wybiegu dla kurniosek, ale na razie tam rośnie trawka. Również wykonałem dość y, wiele innych prac, o których nie nagrywałem, ale uwierzcie mi, nie siedziałem w domu i nie odpoczywałem.
Również jeszcze dla Was tworzyłem te materiały, starałem się je nagrywać, aby wychodziły jak najlepiej. Również aby ta tematyka się nie powtarzała, tak jak u co po niektórych, że w każdym filmie żywienie królików i tyle wystarczy. Starałem się, aby było urozmaicone. Czasami była hodowla kur, czasami hodowla królików. Myślę, że zadowoliłem wszystkich moich widzów, ponieważ nie wszyscy widzowie oglądają mm, wszystkie filmy, tylko niektórzy wpadają na filmy o kurach, niektórzy na filmy o królikach, niektórzy po prostu czasem wpadną na jakiś film. Również i takich pozdrawiam, dziękuję wam bardzo serdecznie wszystkim za oglądanie oczywiście. Mogę wam powiedzieć na ten moment, że ten odcinek jest to ostatni odcinek na moim kanale. Oczywiście w kwietniu. Ha, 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 wiecie, prima aprilis był miesiąc temu. Jest to ostatni odcinek na moim kanale w kwietniu. W maju oczywiście również odcinki będą się pojawiać, lecz już rzadziej, nie będą codziennie. Myślę, że co trzy dni lub dwa w tygodniu odcinki się pojawią. Oczywiście jak będzie jakieś więcej tematów do poruszenia, to może się pojawić więcej odcinków, lecz już nie będę nagrywał e, codziennie tych filmików. Starałem się, aby teraz co cały miesiąc te filmy się pojawiały. Również się one pojawiały. Wy je oglądaliście, ja wam bardzo serdecznie z tego miejsca za to dziękuję. Teraz już te filmy nie będą się pojawiały codziennie, więc ostrzegam. Tak jak y, nie mówiłem o tym, że będą się pojawiały codziennie, tak teraz mówię, że się nie będą pojawiały codziennie, żebyście wiedzieli, bo niektórzy mogą być niedoinformowani i później być zawiedzeni, że gdzie jest odcinek, codziennie się pojawiały, a teraz już nie. Więc oczywiście zachęcam wszystkich, którzy nie oglądali wszystkich odcinków, do nadrobienia sobie tego tematu. Niektóre były tak jak serial, dotyczyły spraw bieżących, lecz niektóre się pojawiały tak po prostu. Omawiałem różne kwestie dotyczące hodowli, jakieś prace, także takie filmy można sobie oglądać również z opóźnieniem, to nie będzie żadnego problemu. A, właśnie, spojrzałem na koguta. Również kogut był w tym temacie przez cały miesiąc. Tak, kogut będzie zmieniony. Oczywiście zakupię nowego, lecz wiecie, jeszcze w tym miesiącu, w poprzednim zresztą, ale w tym też, była sytuacja pandemii koronawirusa. No i było zalecenie, żeby się nie przemieszczać. No więc starałem się tego nie robić i się nie przemieszczałem. Więc po tego koguta również nigdzie nie wyjeżdżałem. Ale teraz jak już obostrzenia są znoszone, będę myślał coś w tej tematyce. Kurczę, co ty tutaj widzę? Siatkę mi całą podarłaś i powyginałaś, no. Na kamerze widzę, że tego nie widać. Ale ona ciągnie pazurami za tą siatkę i spójrzcie, jak tutaj jest pofalowana. I to wszystko ciągnie do środka i wygina. Rozumiesz? Już niedługo. Jeszcze chwilę możesz się tu podroczyć ze mną.
Ale już więcej nie będę się z tobą mordował. Tutaj samczyk również sobie leży. Może będzie on za niedługo sprzedawany, kto wie, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Także myślę, że przekazałem wam wszystkie informacje dotyczące tego miesiąca, dotyczące tego całego tak jakby maratonu, również jego końca, również spraw bieżących, które były dość często poruszane na kanale w tym ostatnim miesiącu. No i co? Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące mojej hodowli bądź mojej osoby, to zadawajcie je w komentarzach, ja będę wam na nie odpowiadał. Oczywiście, jeśli jeszcze jest ktoś zainteresowany, to zapraszam na mój fanpage na Facebooku, link w opisie. Tam pojawiają się różne zdjęcia oraz wpisy dotyczące hodowli, które nie zawsze pojawiają się na YouTube. Także zachęcam wpaść. Oczywiście jeszcze fanów rolnictwa, którzy lubią sobie czasami oglądać jakiś film rolniczy z siewu, uprawy czy coś takiego. Zapraszam wszystkich na kanał Agro Mix, link znajdziecie w opisie. Ostatnio pojawił się tam vlog z moim udziałem z kultywatorowania pod kukurydzę, z uprawy. Tam poruszyliśmy kilka kwestii, sobie porozmawiałem z właścicielem tego kanału, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do wpadnięcia. Link znajdziecie w opisie. No i myślę, że to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzę, że wyszedł on dość długi, ale osoby, które chciałyby się czegoś ciekawego dowiedzieć, to na pewno go oglądną całego. Więc jeśli oglądałeś cały ten film, to proszę cię, napisz w komentarzu hashtag kurczak, znajdziesz go w opisie, jeśli nie wiesz jak go zapisać. Napisz hashtag kurczak, ja przypnę ci oczywiście serduszko. Inni niech nie wiedzą, o co tutaj chodzi, a ty będziesz wiedział, bo oglądałeś do końca. No, to do zobaczenia w kolejnym odcinku.